Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
Pruszkowski Turniej Wiosenny to impreza stanowiąca kontynuację cyklu zawodów zapoczątkowanych przez klub judo U K S Ulisses Team Pruszków pod nazwą Pruszkowska Liga Judo, które odbywają się w Pruszkowie dwa razy w roku w edycji wiosennej oraz jesiennej.
Tutaj uczymy się wygrywania, przegrywania. Są duży nacisk trenerzy kładą i również te zawody na aspekty wychowawcze, które mają wspierać rodziców również w wychowaniu, w tym, żeby dzieci robiły postępy zarówno sportowe, no i jak również wychowawcze, żeby umiały się zachować w sytuacjach problemowych.
W sobotę dwudziestego szóstego kwietnia w Szkole Podstawowej numer trzy w Pruszkowie odbyły się zawody pod honorowym patronatem prezydenta Pruszkowa. Organizatorem turnieju był klub U K S Ulisses Team Pruszków oraz Szkoła Podstawowa numer trzy. Zawody zostały oficjalnie otworzone przez panią dyrektor Szkoły Podstawowej numer trzy w Pruszkowie Elżbietę Żurawiecką. Podczas otwarcia zawodów nagrodę specjalną klubu judogę z certyfikatem I J F otrzymał zawodnik klubu i uczeń Szkoły Podstawowej numer trzy w Pruszkowie Konrad Barczak, złoty medalista Pucharu Polski w Bytomiu.
Właśnie dzięki tym turniejom, które są organizowane, niektóre dzieci mają szansę nabrać doświadczenia, wypłynąć na szerokie wody i z małych turniejów startować w turniejach ogólnopolskich z sukcesami. Takim zawodnikiem jest właśnie Konrad Barczak.
W turnieju udział wzięło stu dwudziestu zawodników, z czego ponad sześćdziesięciu było z pruszkowskich klubów oraz z Sakura Warszawa, U K S Piranie Grodzisk Mazowiecki, K S J Wiktoria Nowa Wieś, U K S Czerwone Smoki Toshi, Kata Pruszków, Senno Sen Ożarów Mazowiecki. Wszyscy uczestnicy zawodów mieli możliwość stoczenia kilku pojedynków i otrzymali pamiątkowe medale, dyplomy i drobne nagrody rzeczowe. Zawody zostały sprawnie zorganizowane i przebiegły w przyjaznej atmosferze. Duże brawa należą się dla wszystkich uczestników zawodów za zaangażowanie, waleczność i determinację. Turniej miał również wymiar charytatywny.
Zawody są tutaj dla wszystkich bezpłatne, wstęp jest wolny, ale klub wspólnie ze szkołą, z opłaty startowej zawodników planują wspomóc chorą na raka uczennicę szkoły Danusię Śliwińską i będzie to kwota tysiąca złotych na wsparcie na leczenie.
Specjalne podziękowania za wsparcie zawodów dla prezydenta Pruszkowa Piotra Bąka oraz dla dyrektora Szkoły Podstawowej numer trzy w Pruszkowie Elżbiety Żurawieckiej oraz dla przewodniczącej zespołu do spraw promocji Pauliny Chojnackiej-Potrzebowskiej.
Należy dodać, że szkolenie w zakresie judo w klubie U K S Ulisses Team wspiera gmina Miasto Pruszków.